Tragedia w Kotkowie. Nie żyje druh Krzysztof, serca strażaków pękły z bólu. To miał być zwykły wieczór. Cichy, jesienny, jakich wiele. Ale około godziny 20:00 w miejscowości Kotków doszło do tragedii, która poruszyła nie tylko mieszkańców, ale przede wszystkim strażacką rodzinę. Śmierć przyszła nagle, brutalnie. Uderzyła wtedy, gdy nikt się jej nie spodziewał. A gdy służby odkryły, kim był potrącony pieszy, nie mogli powstrzymać łez. Tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Choć często opowiadam wam o celebrytach i wielkim świecie show biznesu, dziś chcę mówić o kimś, kto był bohaterem w prawdziwym znaczeniu tego słowa. O kimś, kto nie szukał sławy, ale służył ludziom. Druh Krzysztof Marciniszyn, strażak z OSP Wielowieś, zginął tragicznie, a jego śmierć rozdarła serca setek osób. Był wieczór 22 października. W miejscowości Kotków, w powiecie gliwickim, na ulicy Szkolnej doszło do tragicznego wypadku. Kierowca BMW potrącił pieszego. Zderzenie było potężne. Pomimo natychmiastowej reakcji ratowników, reanimacja nie przyniosła skutku. Mężczyzna zmarł na miejscu. Gdy funkcjonariusze sprawdzili jego tożsamość, zapadła cisza. To był Krzysztof. Nasz druh. Nasz brat w strażackim mundurze. Informacja o jego śmierci spadła na lokalną społeczność jak grom z jasnego nieba. Chwilę później strażacy z OSP Wielowieś opublikowali poruszający wpis. Gobi, najwyraźniej święta Florian potrzebował cię tam na górze. Miej w opiece całą strażacką rodzinę. Nie sposób powstrzymać emocji, kiedy odchodzi ktoś tak ważny. Druh Krzysztof był człowiekiem, który zawsze był pierwszy do pomocy. Bez względu na porę dnia czy nocy, gotowy, by jechać na wezwanie. Gaszenie pożarów, pomoc przy wypadkach, wsparcie w akcjach ratowniczych to była jego codzienność. A teraz sam potrzebował pomocy, której niestety nie udało się już udzielić. Na miejscu tragedii pracowały 4 zastępy Straży Pożarnej, policja i zespoły ratownictwa medycznego. Wszyscy robili, co mogli. Ale siła uderzenia była zbyt wielka. Komenda Miejska PSP w Gliwicach potwierdziła śmierć Krzysztofa i przekazała kondolencje rodzinie, bliskim oraz druhom z jednostki. To ogromna strata dla całej strażackiej społeczności. Żegnamy kolegę, który z oddaniem służył innym. Strażacy to ludzie, którzy ratują nas z pożarów, wypadków, powodzi. Ludzie, którzy wchodzą tam, skąd inni uciekają. I właśnie taki był Krzysztof. Nie pytał, dlaczego ja.
Po prostu był. I to bycie dla innych stało się sensem jego życia. Jego śmierć pokazuje też, jak wciąż niebezpieczne są polskie drogi. Pomimo kampanii społecznych, zaostrzonych przepisów i apeli o ostrożność nadal dochodzi do tragedii. Piesi wciąż giną. Najczęściej po zmroku, na mało oświetlonych drogach, gdy deszcz i mgła odbierają kierowcom widoczność. A każda taka tragedia to nie tylko statystyka, to czyjeś życie. Czyjaś rodzina. Czyjaś historia, która właśnie się kończy. Jeśli kiedykolwiek będziesz świadkiem wypadku, pamiętaj, twoja reakcja może uratować życie. Zadbaj o bezpieczeństwo swoje i poszkodowanego, wezwij pomoc, udziel pierwszej pomocy, jeśli potrafisz. I nie bój się, bo może właśnie wtedy ty będziesz tym, który zrobi różnicę. Tak jak przez lata robił to Krzysztof. Druh Krzysztofie, dziękujemy. Za każdą akcję, za każdą czuwającą noc, za każde jestem gotowy. Odpoczywaj w pokoju. A my, Strażacka Polska, zwykli ludzie i wdzięczni obywatele, nigdy cię nie zapomnimy. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw komentarz. Napisz coś od serca dla Krzysztofa i jego bliskich. Subskrybuj kanał Alicja Plotki Gwiazdy, byśmy wspólnie mogli opowiadać o tych, o których warto pamiętać.